Półmarka ryska, rocznik tysiąc pięćset sześćdziesiąty piąty. Yy, określenie dla tej monety, jakie bym użył, to jest to fajna moneta. Niezbyt profesjonalne, aczkolwiek ta moneta na takie określenie zasługuje. Duża, duża moneta, jeśli chodzi o, o średnicę. Moneta z bardzo charakterystycznym, pięknym herbem na awersie. Moneta sama w sobie bardzo rzadka. Jeśli przeglądniecie Państwo archiwa aukcyjne, to zobaczycie, że w większości ta moneta występuje na poziomie stanu trzeciego. Stany drugie są już bardzo rzadko odnotowywane. Tu, proszę Państwa, mamy egzemplarz, naszym zdaniem najładniejszy, jaki dotychczas był oferowany na aukcjach w Polsce. Wyśmienity detal, proszę zobaczyć. Piękny, znakomicie odciśnięty i oczywiście fantastyczne lustro. Moneta absolutnie mennicza. Naprawdę okazowy egzemplarz. Tutaj nie ma się do czego doczepić. Takie monety, proszę Państwa, cieszą. Egzemplarz oceniony przez N G C na M S sześćdziesiąt trzy. Także jest to oczywiście najwyższa nota. Jest to, yy, jeśli dobrze pamiętam, jedyny egzemplarz z oceną M S sześćdziesiąt trzy w rejestrze N G C. Naprawdę piękna moneta, bardzo ciekawa, a zważywszy na ten stan zachowania, myślę, że będzie nowego nabywcę cieszyła przez, przez wiele, wiele lat. Naprawdę taką monetą aż chcę się pochwalić. Jeszcze raz tą stronę pozwolę sobie pokazać. Fantastyczna. Także bardzo ciekawa moneta w najlepszym możliwym stanie zachowania. Polecamy Państwu uwadze.